Dobra, chodź.
Dawaj, Janek. Epic przy, przywitanios.
Witam.
Epikos. Dzisiaj tuning.
Nie wolno.
Dobra, muszę, muszę muzykę wyci wyciszyć.
Eee, usunięty, usunięty zderzak. Ja pierdolę, no.
To jest typowy tuning w Fury Legends.
No, ale F R Legends jest denerwujące. Jak, jak się nie cheatuje, to F R Legends tak
To jest bardzo wkurwiające, ci powiem. Nadwozie, dobra, pokaż. Bez do... Sigma Boy.
bez dodatku.
Zderzaki. Fabryczny, bez... Nie no, jak... Mo... W gofiach.
Dobra, fabryczny filtr powietrza.
Podstawowa dokładka.
Oczywiście, że fabryczny.
To mi ładnie siedzi.
Ponieważ fabryczny to... Ponieważ fabryczny, fabryczny jest ustawiony pod turbo, a reszta to są jakieś rzeźniki.
Ja pierdolę, jak? Co to jest? Jakieś kidosy tylko tak tuningują samochody. No.
Nie, tam są takie...
Takie zderzaki są. Filtr powietrza.
Oryginał.
Ja bym wziął Indywidu-, in, in, indywidualne filtry stożkowe. Nie, nie podoba mi się to. Ewentualnie to. Indy-, indywidualne korpusy przepustnicy.
Pierdziele, jak ja to daję.
Blok silnika. No niezły blok silnika.
U.
Szczerze wezmę to. Osł-, fajne osłony krzywek. Rozpórki, o w końcu coś normalnego. Pójdę w coś takiego. Ulepszenie silnika oczywiście cztery. A chłodnica? Chłodnica powietrza nie ma sensu, jeżeli masz zderzak. Logo Monster dajmy. Nie widzę go. Dobra, najlepszy. Jak można takie wydechy? Nie no kurde.
Wydechy są naprawdę.
Chyba, że, chyba, że zrobię coś w tym stylu. F R Legends Tuning.
Dosłownie.
Nadkola. Prosi się o sticker, sticker głąba, nie? To się zastanawiam. A ten nadkole jest za małe, żeby tu sticker głąba robić.
Tak, tak mało widać w tym, w tym Beckersie, że... Co to zmienia? A tu jest wentyl. Takie, takie, takie... Nitowane. A może sticker? Sticker jest za mały. A dajmy, a dajmy takie. A tylne... Fabryczne. Grill. Usunięty grill. Co to zmieni?
Okej, ciemno.
Czym jest emisyjny? A, tak coś. Się się zastanawiam nad usunięty. Nie, taki. Taki w kolorze, o. Osłony reflektorów. Nie biorę tego. Tak szczerze. Kurwa, bez maski. Sticker głąb. No to mówię, lubię mówić sticker głąb. Takie coś. Tu naj, według mnie największą robotę tu koła zrobią.
Koła i obniżenie tutaj największą robotę zrobi, prawda?
Ta, tachometer.
Dobra, dobra, ukradnie, ukradniemy spoiler z Subaru. Ciula. Może nie. Nie no, kradniemy od Subaru.
Kierownica, żeby robiła ding. Klatka. Nie, to psuje, psuje samochód. Kla, klatka z takimi rurkami psuje. Zwykła okej. Dobra, jako to jest, że to jest Japoniec, to chyba mogę mu zrobić. Nie, nie robię mu. No. Oznaczenie. Może będzie jakiś gay full.
Nie no, tutaj muszą być niskoprofilowe, więc weźmiemy.
Nie ma żadnego, na razie nie ma żadnego anime, to bar...
Cóż.
Nie, no jest.
Ja sobie zrobiłem premier.
Kurde. Kusi?
Ty naprawdę dajesz anime malowanie.
Kurde, kusi.
Nie no, Blade'y.
Ja szkoda, że oznaczenie nie można malować.
Uuu, Carbon Inferno. Uuu.
Chyba że zrobimy coś takiego. I tak nie mam, i tak nie mam.
Carbon S Racer, dobra, to siedzi mocno.
A nie mam ano, Anistech.
Ami, Amistech, tak.
A, <laughs> Anistech to... Lśniący kociak wasabi, to są chłopie, przecież to są takie, takie nazwy.
Ale tu siedzi.
Już się bałem, że powiedzieć, że siedzi to oznaczenie. <laughs> Jaki samochód?
Nawet nie wiem, o jakie oznaczenie ci się ci chodzi.
Jaki samochód w tym kolorze? Kurde, ten.
Chyba jaki kolor ma ten samochód.
Nie, cicho. Nie, to specjalnie tak powiedziałem, stary.
Tak, podkra tak, podkradłem, podkradłem spoiler z Subaru, co mi zrobisz?
Skwały, co?
Spoiler z Subaru Go Bryryry.
Kolor akcentu. Red as fuck.
Oczywiście, że kolor akcentu jest czerwo-, czerwony. Czy kierownicę zmienię, bo się zorientowałem, że to jest taka dwuramienna, trzyramienna
Kurde, kusi coś takiego. Bo najgorsze jest to, że ja, może, ja to robię, żeby wyjść, żeby... Mógłbym ten samochód zrobić totalnie dla beki. I on by tak źle wyglądał. Dobra, jakie to są spoilery?
Sprint. Nie, o ten Sprint Professional to...
Kurde, taki... Taki nie byłby zły. Bo to to w ogóle jest jakieś gówno. To też, to też, to też. To już mniej. To jest znośne. To jest fajne. To jest fajne, ale trochę małe. Ale zróbmy. To to w ogóle jest Hot Ring Sabre.
Tam jest nawet, on jest nazwany R S jak Sultan R S, na którym siedzi ten spoiler. Na Sultanie R S i na R S.
Uff, ten samochód, ten samochód nie, w tym samochodzie nie robi się camber, gdy go się obniża. Bardzo dobrze.
To jest świetne.
Bagażnik. Po co mi... Nie, zostawiam oryginalny. Dobra, następ...
Dokładnie.
ja sobie zrobię drugie takie auto, tylko totalnie dla beki.
Co drugie ryż.
Wiesz, co chodzi? Drugi będzie taki ryż.
Ale ten Anis naprawdę siedzi. Ale on naprawdę mi wyszedł.
Ja, ta, ja stary, ja stary popatrzę na jakieś koła i już mówię, dobra, to jest to. Nie patrzę na inne. Już wiem, że to, to jest to.
No tak złoto siedzi.
Nie wiem czemu, ale już skończyłem.
Też już skończy.
Ty chyba, że... Ja se chyba zrobię drugiego.
Patrz, jak tu siedzi. Widzisz, jak moje siedzi? Ten tylny zderzak jeszcze do poprawki, szczerze. Żeby tak go zlać z resztą auta, bo reszta jest tak za wysoko.
Ty to czekaj, widziałeś już moje, tak?
No, tak nie do końca.
Ro- idę robić drugie.
Nie, dobra, nie, nie ma zderzaka innego.
No mam taki pomysł na to.
No to czekaj, pokaż, pokaż.
To ci pokażę tego głównego. Pokaż pod maską, jak masz. Nie, nie Simon.
No, to ma.
No, mas... Ładna maska, powiem ci, oznaczenie siedzi, koła siedzą. No siedzi samochodzik. Ty to jest T V?
No.
No teraz chodź do mojego. Nie przejedź. Yeah, boy.
No też ładnie siedzi. Trzy szprychowe. Ej, wy akurat wyjątkowo na tym aucie siedzą. Trzy szprychówki.
No mówiłem ci, zobaczyłem te felgi i już mówię. Kurwa, to jest to.
Trochę za wysoki profil, ja właśnie wszedłem do profil.
Chcia chciałem, chciałem zrobić te same spoiler co ty, ale stwierdziłem, ten jest też fajny.
No, ten też jest fajny, to też był mój drugi. Masz chyba ten sam tylny zderzak.
Czekaj.
Jedyny słuszny.
A jeszcze zobacz sobie.
Mamy.
Poświeć sobie.
Tak,
Nie ma latarki.
mam latarkę.
Dawaj, świeć. Co jest?
I przeskrolować tylko, o.
No nie złapię. Nie jest. O, jest, patrz, jaka czerwona.
No, takie cza-, czaszki. U mnie, u mnie jest tak.
Dobra, idziemy robić drugi.
Ja nie robię drugiego, ja, bo ja nie mam miejsca zbyt. To już i tak jest chyba jeden mój drugi.
Nie. Chodzi mi o to, że ten drugi, ten drugi będzie tak <laughs> dojeba.
Pierwszy aż tak nie siedział. Co totalny ryż robisz.
O tak, totalny ryż. Nie, żeby ten samochód nie pasował do siebie w ogóle.
Ja mam taką forsę. Zrobisz G T A, G T A pięć Kido styl.
Tak, Janusz moment, czyli anime, głównie anime. Musi być anime, anime, anime. Pokaż, co masz pod maską.
Dobra. Już ci otwieram.
Nie mam.
Ładna. Intake.
Patrz, tutaj masz takie coś. Widzisz, tutaj masz fotele, kubełki.
Recaro.
Kierownik. No kurde, zamknął, no. Widzisz, patrz.
Mhm.
Tutaj masz, masz zegary czerwone, masz kierownicę.
Ja też mam czerwone. I kierownicę mam podobną.
Ładnie to siedzi, powiedziałbym.
Ja czekam, aż mi dostarczy. To po prawej se to jeszcze, bo wiem, że chcesz poprawić. Da mój będzie tak ładny.
Nie, bo tak poszedłem, zobaczyłem, co jest w w luksusowych kołach są i takie koła sportowe, i takie na, niż, na niskich tych.
Dobra, co będzie? Czy to będzie ten Remus?
Takie na niskich zawieszeniach.
Zobaczmy, czy będzie ten Remus. To jest ten Remus. Daj mi pięć sekund. Dobra. Pancerz nie, to nas nie obchodzi teraz. To nas też nie obchodzi.
Ale w ogóle Manana w San Andreas jak co?
Była on top.
Manana była świetna w San Andreas. Nie, w piątce musieli ją zmienić. W piątce ją zmienili nawet nie na jakiś fajny samochód. Jakby zostawili taką Mananę, taki poma z przednim napędem. Ła, to by było świetne.
Wiesz, na czym polega Tidos Tuning? Klikanie cokolwiek.
Neony.
No neony muszą być.
Oczywiście, że kucykowy róż. O, i teraz najważniejsze. Najważniejsze jest oznaczenie. Chociaż nie, bo te... Dobra, te... Kolapsują mi oznaczenie. O. Już nie wiem, czy to oznaczenie, czy to drugie. A nie, na drugiego nie mam. Dobra, szczęście mam. Kolor musi być jakoś totalnie kurwa niepasujący do tego auta.
Neonowy, taki neonowy. To matowy neon, taki wiesz. Najbrzydszy kolor, jaki dało się tylko wymyślić.
Czekaj. To tak pasuje do tego samochodu.
Akurat mato...
To też pasuje. Szukam takiego shit kolorku.
Kurde, no i obrysowałem. Pięć.
Dobra, ten jest... To jest to.
Chyba że jeszcze rysy nie widać. Nie no, widać.
Kolor wykończenia. Taki.
Ja zabiorę z tej furgonetki hajs.
Ej, lepiej, lepiej gdzieś odjedź, bo to... Bo to, co za, zobaczysz, będzie rak mózgu, nie? Ty, te progi dodają, dodają tej anime fajne rzeczy. To prawda jest? To muszę to sprawdzić. Bez kitu. To. Żeby totalnie nie pa... Nie, zawieszenia nie robię, bo to jest Kidos Tuning.
A ono nie ma negatywów, więc kiedy dostanie
Teraz najważniejsze są koła.
koła. Daj takie, daj muscle albo żeby się do kupy nie trzymało nic.
Z... Zgadłeś.
Z N P C się... No on celowo we mnie uderza.
Ja pierdolę. Nie. Nie. Nie.
Janek! Janek!
Czekaj, bo ja pojechałem już w pizdu.
Jadę do ciebie! Ty czekaj. Lepiej sobie wydłup oczy już. Nie mogę z tego. Ja to zachowuję w garażu. To jest, to jest, to jest brzydkie, ale piękne. Jesteś na stacji.
A, tak jak, tak jak, tak jak moja Korsunia dwa.
Nie wiesz, o co chodzi, to, to jest brzydkie, ty wiesz, że to jest brzydkie, ale z drugiej strony jak popatrzysz na ideę, która ci przyświecała, przyświecała, to jest ładne.
Ja pierdzielę, już mi ten bagażnik.
Nie wywalaj, nie wywalaj, nie wywalaj. <laughs>
O,
Przyznaj, Janusz by takie coś zrobił.
ja pierdzielę, jakie brzydkie.
Widzisz, ja, ma, ja, mam, ja mam, ja mam do takich rzeczy zdo... Patrz jaka, mm, patrz, mm, zobacz.
Akurat ten paint job to jest naj...
Zo, ale mm, zobacz jakie ładne. Chodź tu, kuna.
Ja wiem, co tam jest.
No bardzo ładne rzeczy tu są, nie wiem, o co ci chodzi. No taka ręka fajna.
Wiem.
Taki fajny.
Ręka?
No. Tu jest ręka, nie wiem, o co ci chodzi. Wiesz, co trzeba sprawdzić? Czy Rockstar jest mądry, czy głupi? Chciałem to sprawdzić. Dobra, Rockstar jest mądry. Nie no. Oczywiście, że mój samochód jest ładniejszy. Patrz, Rockstar przemyślał. Myślałem, że jak podjedziesz,
To co?
to się podpali, a się... A czekaj, stój! Musimy to sprawdzić. Stój, o, stój, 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 stój. Stój. Ja się ustawię tu. Wleję ci benzynę na dach i ciekawe, co się stanie. Przepraszam cię, Janek.
Przygotuję się do odjazdu.
Dokładnie. Tu masz benzynę teraz.
Ale tam musi pachnieć teraz w tym samochodzie.
U!
Eee!
<laughs>
Ghost Rider!
Ej, ale patrz, jak przemyślane.
Nie no. Ale ten samochód jest... On jest piękny pod względem Kidos. Kidos robił.
Dokładnie.
Ja nie wiem, z jakim samochodem zrobić miniaturkę, z tym czy z moim.
Z moim. Będzie najprościej.
Nie, chcie... Wiem, jaką miniaturkę można zrobić.
Mój i twój. Ten, ten, ten.
Jedź do... Pa... Ten zwykły, nie ten. Znaczy...
No to już go naprawiłem.
No to patrz. Jeszcze jaką miniaturkę zrobimy? To ja muszę wziąć tamtego chyba. No zobaczymy. Chodź. Jedź za mną. Tylko uwaga. I stań tu. Za mną centralnie. Centralnie za mną. Czekaj, dobra, ja zaparkuję. Ja wiem, jak to zrobić. Wysiadaj stąd.
A, bo ty chcesz szczerze.
O, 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 no, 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 jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. No, no, dawaj.
Nie, jest nie jest
Dobra, stój, stój. Trochę do tyłu podjedź.
specjalnie.
Trochę do tyłu. No, jeszcze trochę.
Ręce spierdzielone.
I, i zgaś światło.
Się gasiło światło.
H. Spi. Czekaj.
Czekaj, ja sobie jeszcze jakąś emotkę stanę sobie przy tym aucie, jakąś emotkę jeszcze zrobię.
Pierdziel go stąd.
Gdzie?
Nie wiem, pistolet mi pokaż.
A no tak, pistolet, pistolet, żeby był.
Kur...
Czekaj.
Nie wiem, po N P C-towi, żeby mi nie przeszkadzał w robieniu zdjęcia.
Że który. Nie, to musi być taki, co się w jednej ręce trzyma.
Najlepiej wycelowany. W górę.
I zaraz taki znajdę, co się będzie.
Kur...
O, tego typu broń to będzie coś.
Nie, nie wie...
Nie jedziesz tu. <laughs> Nie jedziesz tu. Trzeba im po samochodach, żeby nie... No dobra, dobra, chodź.
No kurde, źle się stanąłem. Chciałem stanąć tu. <laughs> Nie no kurwa!
Tu, tu, tu.
Naceluj na N P C to. O, odjechał.
Nik nie, czy ta broń jest... O ta, ta broń, ta broń pasuje. Nikotin, nikotin, nikotin.
Czekaj, jeszcze jakąś ramkę odjebiemy.
Ten, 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 ten.
Idealne! A teraz jeszcze weź, czekaj, ja tylko... Zobaczymy, czy z tym moim nie będzie ładniej wyglądało.
Ty dziadu! Co za efekt?
Ty jest...
Ty... Ty klocku gówniany wypolerowany. Dobra, weź nie wysadzaj, bo są one.
No patrz, ej, pokazać ci sztuczkę?
No nie jeździ tu, deklu.
Patrz, pokażę ci sztuczkę. Mówisz tak?
Jak? Ale sztuczka.
Top dziesięć magicznych sztuczek. <laughs> Numer dziesięć. Kill yours. Ten Remus. Nie no chłopie. Odsuń się, odsuń się, odsuń się.
Kurde, bo co?
Odsuń się, debilu. Znaczy, bo ja nie widzę jak... No dawaj. <laughs> No i... Naprawdę. Tragedia.
Co?
Idealnie, Janek, zrobione. Dwie. Zaraz ci je pokażę. A to teraz... Teraz możesz zrobić...
Jestem ciekawy, jak miałem.
Teraz możesz zrobić epi- epickie zakończenie.
Do widzenia.